Ksiądz Jerzy urodził się w Okopach, nieduża miejscowość. Nasza parafia była Suchowola, około 5 km do Suchowoli. I rodzice posiadali duże gospodarstwo. Duże gospodarstwo, jako dzieci pomagaliśmy. I przypominam teraz, że miał takie zabawy. Budował takie kapliczki z kamyczków, zakładał stoły i tak, że jako mszę odprawiać. Takie już miał z tej dzieciny.
A to podanie do seminarium. Warto sobie je przeczytać, pewnie większość z Państwa wie, ale ja przeczytam, bo to jest ważne. Uprzejmie proszę o przyjęcie mnie do Seminarium Metropolitalnego w Warszawie. Prośbę swą motywuję tym, iż chcę zostać księdzem, ponieważ mam zamiłowanie do tego zawodu. Tu jest wojsko. A to są święcenia kapłańskie. Błogosławiony Jerzy Popiełuszko, sługa Boży kardynał Wyszyński.
Ja byłem w piątej klasie szkoły podstawowej, kiedy ksiądz Popiełuszko przyszedł do mojej parafii i w mojej klasie było 7 ministrantów i na koniec namówili mnie, powiedzieli: słuchaj, jest fajnie, byliśmy na wycieczce w Niepokalanowie, zapisz się. I się zapisałem. No i zostałem do dzisiaj. Jestem chyba ostatnim ministrantem, którego przyjmował ksiądz Jerzy Popiełuszko w mojej parafii. Dla dziecka, świadectwo dziecka w takim razie. Dla dziecka mającego idealistyczne podejście do życia, uwiedzionego komunistyczną propagandą, to znaczy wierzącego, że Polska przeżywa swój złoty wiek, a Edward Gierek jest kolejnym Kazimierzem Wielkim, spotkanie z księdzem Jerzym Popiełuszką mogło być szokiem i było szokiem. Ksiądz chodzący w dżinsowej kurtce, palący drogie zachodnie papierosy, nie pasował do mojego ideału księdza. Po pierwsze. Po drugie, ksiądz Jerzy uświadomił mi, że kraj, w którym mieszkam, nie jest krajem wolnym. Katecheza poświęcona księdzu prymasowi. Na początku religii ksiądz zaznacza: pamiętajcie, że w więzieniu ksiądz prymas też siedział. Ja myślę, że ksiądz Jerzy autentycznie kochał prymasa. To było widać. Dalej były slajdy. Jeden z nich ukazywał obchody milenijne w Poznaniu. Ksiądz mówi: a tu widzicie arcybiskupa Antoniego Baraniaka, a musicie wiedzieć, że wtedy władze zorganizowały obchody konkurencyjne, a sekretarzem partii w Poznaniu był Jan Szydlak. Studenci zrobili wtedy dwa drogowskazy. Na jednym było owieczki Baraniaka, na drugim barany Szydlaka.
Moja konsternacja, jak można nabijać się z boku ducha winnego Jana Szydlaka. Świeżo upieczony wikary chętnie przechadzał się po Aninie bez sutanny. Widywaliśmy go w swetrze i dżinsach. Jeden raz pokazał się nawet w kowbojskim kapeluszu. Był posiadaczem Vauxhalla. Nowoczesna sylwetka tego autu budziła powszechną zazdrość. Tak, ten ksiądz robił wrażenie człowieka ekstrawaganckiego i skłaniającego się ku światowym uciechom. Miał kłopoty z księdzem proboszczem Wiesławem Kalisiakiem, dla którego parafia powinna była działać na wzór szwajcarskiego zegarka. On nie chciał być takim zegarkiem. Mimo niechęci do sutanny, z niejasnych dla nas powodów pojawił się w niej na naszym piłkarskim boisku, a w piłkę grał bardzo chętnie. Drużyna przeciwna przyjęła go do swoich szeregów. Grał ofensywnie, nie oszczędzał sił. Moje umiejętności piłkarskie ograniczały się do rozbijania akcji przeciwnika. Grałem więc jak zwykle na obronie. Słaba technika czyniła mnie zawodnikiem niebezpiecznym. On tego nie wiedział. Otrzymał podanie. Rozpoczął szarżę blisko bocznej linii boiska. Usiłowałem tę szarżę powstrzymać, ale ksiądz dryblował umiejętnie. Spróbowałem wślizgu i to był mój błąd. Wyprostowaną lewą nogę umieściłem tuż przed nogami rozpędzonego napastnika. On nie miał już czasu na reakcję. Wpadł na moją nogę, potknął się o nią, stracił równowagę i runął do przodu. Jego sutanna rozwiała się na wietrze niczym czarna bandera korsarskiego okrętu. Po jakimś czasie wikary odszedł z Anina. Trafił do kościoła świętego Stanisława Kostki na Żoliborzu. Został kapelanem strajkujących hutników. Był śledzony i szykanowany. W końcu dopadły go zbiry z czwartego departamentu, zapewniając polskiemu kościołowi kolejnego męczennika. A we mnie pozostała na całe życie myśl przybierająca kształt wyrzutu sumienia. Sfaulowałem świętego.
Jerzy zorganizował coś w rodzaju uniwersytetu, szkolenia przygotowującego działaczy Solidarności do przyszłej służby publicznej. Było nas 30, może 40 osób, które w najgłębszej konspiracji brały udział w wykładach i ćwiczeniach z historii, prawa, socjologii, psychologii, relacji międzyosobowych. Zajęcia odbywały się w Dolnym Kościele Świętego Stanisława Kostki w czwartki. Wejście do sali poprzedzone było wielokrotnym sprawdzaniem przepustek. Wykładowcami byli m.in. mecenas Piotr Andrzejewski, redaktor Stefan Bratkowski i inni, których nazwisk nie pamiętam dzisiaj. Wiosną 1984 roku Uzyskaliśmy coś w rodzaju dyplomu. Legitymację z orłem w koronie i wizerunkiem Matki Boskiej Częstochowskiej. I były tam, aby otrzymać przepustkę na kolejny rok akademicki. Było to w czwartek, 11 października o godzinie 18:20. Jerzy stał w drzwiach pomiędzy dwoma pokojami swego mieszkania. To, co wtedy powiedział, stało się dla mnie czymś w rodzaju jego testamentu. Mówił: teraz będziecie musieli działać nieco inaczej. Najważniejsze jest tworzenie wspólnot w środowiskach pracy, w osiedlach, klatkach schodowych, wspólnot ludzi, którzy będą się wzajemnie wspierać, którzy będą sobie bliscy i razem będą budować odnowioną społeczność kraju. Potem była wiadomość o śmierci Jerzego, ból i łzy. Pamiętam o jego testamencie. Staram się budować wspólnoty ludzi. Przed każdą trudną decyzją odwiedzam grób księdza Jerzego i proszę, pomóż, Jurku, wybrać właściwą drogę. No i co jeszcze ze służbą zdrowia związane? To to, że tak naprawdę znowu nasi koledzy z Białegostoku, jak była robiona sekcja księdza Jerzego, zabezpieczyli krew. Po prostu to, że mamy taką relikwię męczennika, to to, że no, lekarz, który to robił, jeszcze przecież nie wiadomo było, że on będzie świętym. Zostało to zabezpieczone, a dowiedziałam się rok temu w czasie mszy świętej na rocznicowej właśnie, siedziałam obok człowieka z Białegostoku, który mówił, że jak to się w ogóle z tą relikwią sprawa miała. Otóż no ta krew została przez siostrę zakonną jakoś przywieziona do Warszawy, właśnie tutaj, ale bali się ją wziąć. I ta siostra biedna wróciła z tą krwią z powrotem do Białegostoku i był problem, no gdzie ją zabezpieczyć, gdzie ją schować, żeby to było bezpieczne. I okazuje się, że rozbudowywany wtedy był klasztor. Ja nie umiem powiedzieć jaki i jaka to była siostra zakonna, ale w każdym razie ukryła tam, zamurowane było w ścianie ta torba z tą krwią. No i potem już no dużo, dużo.
A dużo ich było? Dużo było tej krwawej.
Dużo. No w każdym razie na tyle, że no wiele kościołów ma w tą formę relikwii właśnie. No jak przyszło już, że miała być beatyfikacja, że proces się kończył, no to ta krew była potrzebna, tylko że ona nie wiedziała, gdzie to jest. I w paru miejscach było to kute po to, żeby znaleźć w końcu, no ale w końcu Jest krew znaleziona.
Tu znamy takie przypadki przed stanem wojennym, kiedy przychodzili ludzie biedni, zwłaszcza jedna matka i prosiła o pomoc dla chorego syna. I wtedy ksiądz Jerzy przekazał jemu swoje buty, obuwie swoje, które nosił. I jak ta matka po rozmowie z księdzem Jerzym zorientowała się, z kim ma do czynienia, mówi: mój syn nigdy tych butów nie nałożył na siebie, stoją do dzisiaj w szafie jako relikwie. Z pierwszej Wigilii na przykład stanu wojennego. I proszę sobie wyobrazić, że w pewnym momencie znika nam ksiądz Jerzy. Wigilia trwa, po złożeniu życzeń, po śpiewie kolęd wybył ksiądz Jerzy. Pytam Macieja, kolegę, mówię, co się dzieje z Jurkiem? Mówi, nie wiem nic. Nie chciałem więcej dociekać, co się stało, a okazuje się, że on pozostałe opłatki, którymi się ludzie dzielili, zebrał w jedno papierowe jakieś opakowanie i wyjechał na rogatki, tu na Żoliborzu przy placu Wilsona w kierunku Śródmieścia. Wtedy na tych rogatkach stali żołnierze, stała milicja, chyba milicja jeszcze wtedy była, ZOMO i inne tego rodzaju służby pilnowały porządku, bo to świeżo co po stanie wojennym. I dopiero rano dowiedziałem się, że ksiądz Jerzy pojechał do tych ludzi, do żołnierzy, o których później powiedział, mówi, oni mają swoich rodziców, mają swoje rodziny, a tu muszą chłodno, głodno, zimno stać przy tych koksownikach i pilnować porządku. I później zadałem pytanie sobie, otoczeniu, kto z nas wpadłby na taki pomysł, żeby w ten sposób przeżyć Wigilię, pierwszą Wigilię stanu wojennego.
To jest w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, tak?
Tak. To był ten ogródek tutaj, gdzie my jesteśmy. Tak.